Jak tam było na tym face to face? Bo to jest kolejny raz, kiedy gdzieś tam jakieś buziaki są, a ty tam jeszcze dorzuciłaś kilka słów. Jesteśmy przed galą High League dwa, Lexy Chaplin z nami, bohaterka może nie jednego z najelektryzujących, najbardziej elektryzujących podobno, ale jednego z najciekawszych pojedynków. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I zaczynam od razu od pytania, czy twoja y, przeciwniczka, możesz przypomnieć, jakiego ty słowa użyłaś, czy ona jest pot- niepotworna? Czy ona... Wytniemy to. <laughs> Jeszcze raz.
Nie, nie, do, dobrze było.
Nie wycinamy, ale wypikamy przekleństwo. Czy twoja <laughs> przeciwniczka jest porządna?
Ale nie chodzi, chodziło mi porządną spinę, żebym ja mogła mieć porządną spinę z kimś, a nie... Em, ale od początku mówiłyśmy włodarzom, że według nas ta walka tak średnio, średnio, ale oni chcieli, więc mają i teraz się spinają, że jest stypa, no trudno.
Dlaczego im tak mocno zależało na tym, żebyście biły się akurat wy we dwie?
To trzeba ich zapytać, bo tak jak mówię, my od początku im mówiliśmy, że no tutaj fajerwerków chyba raczej nie będzie, zobaczymy jak w oktagonie. Um, ale oni, oni bardzo chcieli tej walki.
Między tobą y, a Natsu też było spokojnie, a pamiętamy, że w tej klatce był prawdziwy ogień. Czy tego ognia też możemy się spodziewać w sobotę?
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Krótka odpowiedź. To w takim razie widziałaś y, dzień z, z Fagatą?
Tak, ale ona tam nic nie pokazała. W sensie ona i jej trener bardzo nie chcą pokazywać nic przed walką. Rozumiem. No zaskoczą w oktagonie.
Zrobiły na tobie wrażenia te mocne kopnięcia? Okazuje się, że nie tylko ty potrafisz tak mocno kopać tutaj w hali.
E, no fajnie kopie.
Nie jest dzisiaj lekko na pewno. W takim razie może troszeczkę z innej beczki. Docinał wam Malik cały czas. To jest twoja <laughs> czwarta konferencja tutaj. Czy to jest jeszcze wkurzające, czy można się do tego przyzwyczaić?
Nie, właśnie ja spodziewałam się dzisiaj, że Malik będzie, e, e, wybierze mnie jako kozła ofiarnego, można tak powiedzieć, że z naszej czwórki właśnie będzie cisnął po mnie najbardziej. Um, ale nie było źle. Malik wiadomo, że próbuje tam poddymić, jest włodarz, muszą się zgadać wyświetlenia, a im większy dymy, tym lepsze wyświetlenia, więc rozumiem jego, nie mam, nie mam mu za złe.
Ale mrozi, trzeba to sobie otwarcie powiedzieć.
Nie, czasami coś powie, ale no chłop się stara, no.
Pytanie, czy to nie jest efekt odwrotny do zamierzonego. Jak tam było na tym face to face? Bo to jest kolejny raz, kiedy gdzieś tam jakieś buziaki są, a ty tam jeszcze dorzuciłaś kilka słów.
Ja cały czas mam na ustach jej błyszczyk i klei mi się na wargach. Ten pocałunek był nie... Nie wiem nawet co o nim powiedzieć. Um, I zapomniałam drugą część pytania.
Czy spodziewałaś się tego może w takim razie?
A, spodziewać nie, spodziewać nie, ale kiedyś żartowałyśmy, że o, śmiesznie by było jakby pocałować, że... ale nie spodziewałam się, że mnie pocałuje.
Okej. Powiedz, dlaczego chcesz rewanżu z Natsu?
Eee, no, bo przegrałam. <laughs>
Okej, na pewno to była bardzo równa walka, ale myślę, że to już jest ten moment, że tak szybko po prostu trzeba wracać właśnie z tą rywalką. Nie chcesz spróbować się z kimś, z kim masz konflikt, bo znowu wracamy do tej kwestii, że tu po prostu tego konfliktu między wami nie ma.
Mhm. No ja, ja bym powiedziała tak, mm, ja teraz e, biorę Fagatę, wezmę przerwę, pewnie zawalczę pod koniec roku, jakby była osoba, z którą mam konflikt, jeszcze lepiej, ale prędzej czy później chciałabym wrócić do Natsu.
Z kim chciałabyś się w takim razie zmierzyć? Z kim masz taki konflikt, że byłabyś w stanie wejść do klatki i chcieć rozwalić jej twarz?
No jest, je, jest taka jedna dziewczyna i myślę, że dojdzie jeszcze do tej walki.
No to na tym skończmy, bo widzę, więcej dzisiaj z ciebie nie wydusimy. Lexy Chaplin, dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dzięki.
Dzięki, Lexy.
Dziękuję.
Dzień dobry, cześć.